No i wagon wystawiany przez FPS, czyli nowy 175A. Mamy tabliczkę, zupełnie inaczej wygląda. 029 numer. Nie ma tutaj typu, o dziwo. To dziwne, bo jest z drugiej strony oczywiście. Mamy tutaj tabliczkę FPS. Więc jest 175A. I jest to część rowerowa. Jak widzicie, zupełnie inaczej wygląda. Mimo że w tamtym 175A 20 są były rowery, to tutaj ta część rowerowa wygląda zupełnie inaczej.
Nie, no co prawda najlepsza sprężyna działu, ale no
Współpracujemy.
wiem, widzę.
Ta część rowerowa wygląda tak. I układ siedzeń jest
Wiem.
inny nieco. Tam na końcu był stolik, o ile pamiętam, naprzeciwko siebie. Tutaj jest, pierwsze siedzenia są, nie wiem, z widokiem na rowery. <laughs> Teoretycznie dla kobiet w ciąży, więc...
Rozwaliliśmy młotek.
No i układ siedzeń.
Nie, z tyłu, tylko że całe przykryta 13:30 zapraszamy na prezentację, będzie otwarcie,
I stolik jest na środku.
Oficjalne otwarcie.
no.
Musimy być.
Tak, tam są te młotki.
Super. To będziemy tam.
Na razie nie wejdziecie panowie, ale o 13:30 zapraszamy.
I tak.
Najpierw będzie prezentacja, otwarcie od prezesa, będzie odsłonięcie całe.
Także jak widzicie, wagon 175A 20 od A10 różni się po prostu ilością miejsca na rowery. Nie jest to duża różnica, jeżeli sobie przejrzycie wcześniejszy materiał, ale jest. Co ciekawe, właśnie w obu typach można przewozić rowery. To jest zaskakujące, o tym nie wiedziałem. Oczywiście sterylna biel, made in FPS, made in, bez zaskoczeń. Poprawnie wykonany wagon, ale
Ja jestem przy tej czarnej lokomotywie.
trochę brakuje mu takiego przytulnego wnętrza.